Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. E, słuchajcie, no sorry, filmiku e, po prostu jako takiego nie ma z przyczyn technicznych. E, zdarzyło się, że po prostu materiał nie skleił mi się, nie mogłem go zregenerować, nie wiem, co się stało tak naprawdę. Będę musiał próbować, kombinować, ale już widzimy się z nowym filmikiem za tydzień w poniedziałek. Także jeszcze raz Was przepraszam, że nie ma odcinku normalnego, jest taka tylko informacja wstawiona przeze mnie. Jeszcze trochę jestem ochrypnięty, przeziębiony, także trzymajcie się ciepło i widzimy się już za tydzień w poniedziałek na normalnym odcinku u mnie na kanale.